Film zawiera spoilery gry Red Dead Redemption jeden. Jeśli nie przeszedłeś jeszcze gry, zalecam opuszczenie materiału i powrót do niego po ukończeniu głównego wątku fabularnego.
Fabuły Red Dead Redemption jeden nie udało się poznać sporej części społeczności Red Deada przez fakt, że ta gra nigdy nie wyszła na P C, a jedynie na konsole Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy. Jednak część osób wie, że w grze tej John ścigał byłych członków gangu, do którego niegdyś należał. Jednak dlaczego to robił? Gra zaczyna się od odprowadzenia przez agentów federalnych byłego członka gangu Van der Linde, Johna Marstona, protagonisty gry, na pociąg, który wiezie go do miasteczka Armadillo, w okolicy którego ukrywa się Billy Williamson, jeden z trzech celów Johna. Bill jest byłym członkiem gangu Van der Linde, tego samego, do którego niegdyś należał protagonista gry. John nie poszukiwał byłych członków swojego gangu bez powodu lub ze swojego kaprysu. Edgar Ross, agent Federalnego Biura Śledczego, dostał zadanie starcia z ziemi każdego członka nieistniejącego od ośmiu lat gangu Van der Linde. Musiał on dopaść Billa Williamsona, Javiera Escuelle oraz, jak się później okazało, Dutcha Van der Linde. Postanowił on porwać rodzinę Johna Marstona, aby zmusić go do polowania na byłych członków swojego gangu. Pomyślmy, dlaczego to właśnie John został zmuszony do poszukiwania Javiera, Billa i Dutcha. Jest on jedynym członkiem gangu, który miał coś do stracenia, czyli swoją żonę oraz syna. Ross wybrał go na cel właśnie z ich powodu. Johnowi niesamowicie zależało na rodzinie, więc przystał na szantaże Edgara i ruszył na poszukiwanie byłych członków swojego gangu.